Poznań to piękne miasto. Różnorodność i otwartość bije z niego na niespotykaną w Polsce skalę. Dużą część tego miasta stanowią ludzie młodzi, zaangażowani, pełni pasji i chętni do zmiany otaczającej ich rzeczywistości. Niestety, uwarunkowania systemów oświaty i politycznego uniemożliwiają im rozwój. Powołujemy Fundację Varia Posnania, aby dać głos, a tym samym dać siłę. Będziemy wspierać, szkolić i integrować liderów i liderki szkolnych społeczności. A organizacje młodzieżowe i grupy nieformalne otrzymają od nas zestaw kompetencji prawnych, organizacyjnych i finansowych. Do zobaczenia.